Wolna strona powoduje utratę potencjalnych klientów. Jednym z czynników wpływających na szybkość strony jest optymalizacja wstawianych zdjęć. Na początek otwórz dowolny edytor graficzny i zmniejsz rozmiar zdjęć. Oto jak to zrobić na przykładzie programu GIMP. Otwórz zdjęcie, kliknij obraz, następnie skaluj obraz. Jako szerokość wprowadź wartość 1200 i kliknij przycisk skaluj. Teraz kliknij plik i wybierz zastąp. Zamknij program graficzny. Optymalizacja. Zmniejszanie wagi i formatu. Zaloguj się na portal do optymalizacji zdjęć. Z lewej strony kliknij optymalizator, następnie z prawej strony naciśnij prześlij. Otwórz folder ze zdjęciami, zaznacz wszystkie i przeciągnij je na portal. Ponownie kliknij optymalizuj i pobierz wszystkie zdjęcia w formacie WebP poprzez kliknięcie na trzy pionowe kropki z prawej strony danego obrazka, zapisując je do nowego folderu. Wracamy do panelu administracyjnego. Kliknij Media. Teraz utwórz katalog z bieżącym rokiem, otwórz go klikając dwa razy i utwórz katalog z bieżącym miesiącem. Otwórz go i utwórz ostatni katalog z bieżącym dniem. Przejdź do folderu, gdzie zapisane zostały pobrane wcześniej zdjęcia w formacie WebP. Zaznacz wszystkie i przeciągnij do folderu z bieżącym dniem. Wróć na stronę główną, aby otworzyć notatnik z pytaniami. Udziel odpowiedzi na wszystkie pytania.
Gdy dojdziesz do pytań dotyczących zdjęć, aby dodać linki, przejdź na stronę główną, kliknij Media, otwórz folder ze zdjęciami, wybierz zdjęcie, kliknij trzy poziome kropki i kliknij Kopiuj łącze i ponownie kliknij Kopiuj łącze, a teraz klik w ikonkę po prawej stronie łącza. Wróć do pytań i wklej skopiowany link poprzez Shift plus Ctrl plus V. Jeśli wkleisz bez Shift, zostanie wklejone zdjęcie, a nas interesuje jego link, więc pamiętaj, aby wklejać poprzez Shift plus Ctrl plus V. Analogicznie wykonaj tak z pozostałymi zdjęciami. Teraz, gdy masz wszystko uzupełnione, zaznacz całość, wciskając Ctrl plus A i skopiuj Ctrl plus C. Zamknij pytania, klikając przycisk Zamknij. Wróć na stronę główną. Otwórz portal The Prompt i zaloguj się. Z lewego menu wybierz czat, a następnie z prawej strony tekst. Rozpocznij nową rozmowę. Wybierz 2.5 Flash. Wklej i wyślij pytania z odpowiedziami. Za chwilę zobaczysz kod HTML. Zaznacz kod zaczynający się od div i go skopiuj. Wróć do panelu admina i kliknij Realizację. Następnie przycisk Utwórz znajdujący się u góry. Edytor tekstu ustaw na Code. Wklej skopiowany kod. Kliknij Edytor, wytnij tekst nagłówka i wklej go do tytułu.
Kliknij obrazki i łącza. Wybierz odpowiedni obrazek, który pasuje Twoim zdaniem, jako zdjęcie wprowadzające do artykułu. Zaznacz opcję Zostaw bez opisu, a jako tekst alternatywny opisz krótko to zdjęcie. Kliknij Zapisz i zamknij. Artykuł prezentujący realizację został dodany.